Rodzina królewska zdaje sobie sprawę z konieczności kompleksowego przygotowania się na moment przejścia tronu. Tak jak miało to miejsce po odejściu królowej Elżbiety i koronacji karola, w odpowiednim czasie odbędzie się również uroczystość oficjalnego ogłoszenia księcia Williama na monarcha. Tego typu wydarzenia są logistycznie złożone i wymagają długiego okresu organizacji. Dlatego nie należy się spodziewać, że odbędzie się to natychmiast. Przygotowania do koronacji Karola trwały osiem miesięcy, a jego matka, Elżbieta druga, została koronowana dopiero szesnaście miesięcy po śmierci ojca. Na ten moment nie ma jednak przesłanek, że Karol nie jest zdolny do sprawowania swoich obowiązków. Rex przestrzeni, mimo diagnozy zdrowotnej regularni uczestniczy w spotkaniach z premierem, co jest potwierdzeniem jego aktywności publicznej. Jeśli jednak sytuacja zdrowotna króla uległaby pogorszeniu, mogłaby zaistnieć potrzeba zastosowania przepisów dotyczących regencji. Ustawa o regencji z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku określa, co się dzieje, gdy monarcha nie może wypełniać swoich obowiązków. W takim przypadku władza przechodzi na następcę tronu, bez konieczności abdykacji. Oznacza to, że ksiadz William mógłby wykonywać wysokie funkcje królewskie, nie być jeszcze formalnie koronowanym. Ostatni raz regencja została wprowadzona około dwieście lat temu, gdy pierwszy Jersey four procedural obowiązki monarchy jako książę regent. Aby obecny uruchomić ten mechanizm, przynajmniej trzy osoby z określonej grupy musieliby podpisać oficjalne oświadczenie. Królowa Camilla, Lord Kanclerz, przewodniczący Izby Gmin, Niezawisła oraz opiekun przyszłej państwowości. Król Karol nie miałby prawa głosu w tej decyzji. Oni nie byliby koniecznie jego przyzwoleni. Gdyby jednak Camilla przeszła króla, mogłaby przyjąć tytuł królowej wdowy. Podobnie jak zrobiła to królowa matka Elżbieta po śmierci Jerzego sześć w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Warto jednak zaznaczyć, że Camilla nie miałaby prawa do tytułu księżnej Walii.
Ponieważ ten przysługiwał Dianie, Match Williama i Harry'ego. Zdaniem badaczki historii monarchii, Carolyn Harris, Camilla prawdopodobnie nadal będzie angażować się w działalność charytatywną, zwłaszcza w dziedzinach związanych z edukacją oraz przemocą domową. Może również pozostać honorowa, zwierzchniczka niektórych jednostek wojskowych. Choć ostateczna decyzja zapadnie po konsultacjach z nową latka. Camilla zapewne opuści Pałac Buckingham i zamieszka w niższej rezydencji. Podobnie jak uczyniła Elżbieta, królowa matka, przenosząc się do Clarence House. Podczas gdy przyszłość Camilli wydaje się przewidywalna, sytuacja księcia Harry'ego pozostaje niewiadoma. W obliczu nadchodzących zmian na tronie, opinia publiczna zadaje sobie pytania o dalsze losy młodszego syna króla. Kto przyniesie przyszłość dla Harry'ego? Wiele osób spekuluje, że po śmierci ojca może zdecydować się na publikację kolejnych kontrowersyjnych wspomnień. Harry, który po przeprowadzce do Stanów Zjednoczonych z Meghan Markle wzbudził zupełnie nowe życie, nie zerwał jest całkowicie więzi z rodziną królewską. Choć się on bardzo napięte. Choć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyraził publicznie miłość i wdzięczność wobec rodziny, jego działania wielokrotnie temu zaprzeczali. Według źródeł zbliżonych do pałacu, relacja księcia Harry'ego z jego ojcem, królem Karolem, pozostali na uzgodnionej poprawnym poziomie. Zupełnie inaczej wygląda jednak sytuacja między Harrym a jego starszym bratem, księciem Williamem. Od dawna nie utrzymuje ze sobą kontaktu. Mimo to związek Harry'ego z rodziną królewską nie zostanie nigdy całkowicie zerwany. Jak twierdzi jeden z królewskich ekspertów, książę może planować poważny krok, gdy jego brat zasiedzi na tronie. Na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku książę Harry wydał autobiografię zatytułowaną Spare. Publikacja odbyła się szerokim echem, a sam autor zyskał na niej fortunę, dzieląc się swoją wersją wydarzeń. Książka ukazała się zaledwie kilka miesięcy po śmierci królowej Elżbiety drugiej. W tamtym czasie Harry sugerował, że ma wystarczyć jako materiału, by stworzyć kolejną książkę. Ten komentarz sprawił, że czeski ekspertowi zachciało podróżować, is nie był to jedyny żart.
Według opinii Kinsey Schofield, znanej specjalistki od rodziny królewskiej, Harry faktycznie może planować kolejne publikacje. Być może dopiero po objęciu tronu przez Williama, z szacunku dla ojca. Schofield, w swoim programie Kinsey Schofield Unfiltered, stwierdziła, że książę prawdopodobnie ponownie poruszy temat rodziny w przyszłości. Powstało spekulowano, że druga książka ukaże się tuż po śmierci królowej. Schofield uważa, że Harry miałby niewiele do stracenia, gdyby zdecydował się na wydanie drugiej części po śmierci króla Karola, szczególnie biorąc pod uwagę napięte stosunki z Williamem. Mile, że jeśli ksiadz William nadal będzie trzymał go na dystans, Harry może poczuć, że nie ma już nic do stracenia, dodała. Ich konflikt sięga czasu, gdy Harry rozpoczął związek z Meghan Markle. William miał uważać, że jego brat zbyt potrzebny podejmuje decyzje, co wywołało napięcia, które nigdy nie zostały w pełni rozwiązane. Choć pojednanie jest teoretycznie możliwe, niewielu wierzy, że uda się kogoś odbudować ich relacje. Na domiar złego, według niektórych źródeł z palacu, ksiadz William, po objęciu tronu, może podjąć decyzję odebrania Harry'emu i Meghan tytułu księżniczki. Od momentu, gdy para zrezygnowała z pełnienia obowiązków królewskich w dwa tysiące dwudziestym roku i przeprowadzila się do Stanów Zjednoczonych, konflikt między braćmi jedynie narastał. Teraz, gdy William zbliża się do objęcia władzy, możliwe jest, że będzie chciał formalnie zakończyć ten rozdział.
W ostatnich dniach pojawiły się doniesienia o pogłębiającym się napięciu między księciem Harrym a królem Karolem. Książę Harry podkreślał swoje zaangażowanie w pomoc potrzebującym, jednak nie może tego osiągnąć samodzielnie. Wszyscy oczekiwali, że książę William odziedziczy większość majątku króla Karola, co wydawało się logiczne, biorąc pod uwagę jego przyszłą rolę jako króla. Jednak niedawne wydarzenia zmieniły tę narrację. Księżniczka Anna zwołała tajne spotkanie rodziny królewskiej, na którym ujawniono ostatnie życzenia króla Karola. Spotkanie to nie przebiegło zgodnie z oczekiwaniami, a obecność księcia Harry'ego, przy braku Meghan Markle, tylko podkreśliła napięcia w rodzinie. Od śmierci królowej Elżbiety w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, król Karol zmagał się z żałobą i diagnozą nowotworu, co skłoniło go do podjęcia decyzji, która zaskoczyła wszystkich. Zamiast przekazać wszystko księciu Williamowi, król Karol postanowił inaczej zabezpieczyć przyszłość monarchii. Księżniczka Anna, znana z bezpośredniości, została wybrana do przekazania tej wiadomości. Decyzja króla nie wynikała z uczuć wobec synów, lecz z troski o przyszłość monarchii.
Choć książę William automatycznie zostanie królem po śmierci Karola, pozostaje pytanie, czy książę Harry zechce powrócić do życia królewskiego. Zasady sukcesji królewskiej są jasne. Po śmierci króla Karola, książę William zostanie królem, a Kate Middleton królową. Jednak historia pokazuje, że nieprzewidziane wydarzenia mogą zmienić bieg wydarzeń, jak to miało miejsce z królową Elżbietą drugą, która została królową po abdykacji swojego wuja. Choć możliwa jest abdykacja monarchy, nie ma oznak, że król Karol planuje ustąpić. Pomimo walki z nowotworem, nadal pełni swoje obowiązki z determinacją, a przygotowania do przyszłości są w toku. Kate Middleton już teraz przejmuje większe obowiązki, świadoma, że jej czas jako królowej może nadejść wcześniej niż oczekiwano. Planowanie sukcesji jest integralną częścią życia królewskiego. Według źródeł pałacowych istnieją aktualizowane plany zapewniające płynne przejście władzy. W przypadku śmierci króla Karola, rodzina królewska zostanie poinformowana, a następnie premier Rishi Sunak. Społeczeństwo zostanie powiadomione, a na bramach pałacu Buckingham pojawi się ogłoszenie z czarną ramką. Flagi zostaną opuszczone do połowy masztu, a naród pogrąży się w żałobie. Książę William natychmiast przejmie tytuł króla, choć jego oficjalna koronacja odbędzie się dopiero za kilka miesięcy. Koronacja króla Karola miała miejsce w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, osiem miesięcy po śmierci królowej Elżbiety. Po śmierci króla, jego ciało zostanie przeniesione z pałacu Buckingham do opactwa westminsterskiego przed pogrzebem, gdzie będzie wystawione na widok publiczny, podobnie jak w przypadku królowej Elżbiety. Jak w przypadku wszystkich głównych operacji królewskich, istnieje kryptonim dla planów po śmierci króla Karola, operacja Menai Bridge. Nazwa pochodzi od słynnego mostu wiszącego w Walii, prawdopodobnie związanego z byłym tytułem króla Karola jako księcia Walii. Chociaż operacja Menai Bridge istnieje od pewnego czasu, poważne planowanie rozpoczęło się natychmiast po pogrzebie królowej Elżbiety drugiej. Według źródeł zbliżonych do pałacu, relacje księcia Harry'ego z jego ojcem, królem Karolem, pozostały na względnie poprawnym poziomie. Zupełnie inaczej wygląda jednak sytuacja między Harrym a jego starszym bratem księciem Williamem. Od dawna nie utrzymują ze sobą kontaktu. Mimo to, związek Harry'ego z rodziną królewską nie zostanie nigdy całkowicie zerwany. Jak twierdzi jeden z królewskich ekspertów, książę może planować poważny krok, gdy jego brat zasiądzie na tronie. Na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku książę Harry wydał autobiografię zatytułowaną Spare. Publikacja odbiła się szerokim echem, a sam autor zyskał na niej fortunę, dzieląc się swoją wersją wydarzeń.
Książka ukazała się zaledwie kilka miesięcy po śmierci królowej Elżbiety drugiej. W tamtym czasie Harry sugerował, że ma wystarczająco materiału, by stworzyć kolejną część. Ten komentarz sprawił, że część ekspertów zaczęła podejrzewać, iż nie był to jedynie żart. Według opinii Kinsey Schofield, znanej specjalistki od rodziny królewskiej, Harry faktycznie może planować kolejną publikację być może dopiero po objęciu tronu przez Williama, z szacunku dla ojca. Schofield, w swoim programie Kinsey Schofield Unfiltered, stwierdziła, że książę prawdopodobnie ponownie poruszy temat rodziny w przyszłości. Początkowo spekulowano, że druga książka ukaże się tuż po śmierci królowej. Schofield uważa, że Harry miałby niewiele do stracenia, gdyby zdecydował się na wydanie drugiej części po śmierci króla Karola, szczególnie biorąc pod uwagę napięte stosunki z Williamem. Myślę, że jeśli książę William nadal będzie trzymał go na dystans, Harry może poczuć, że nie ma już nic do stracenia, dodała. Ich konflikt sięga czasu, gdy Harry rozpoczął związek z Meghan Markle. William miał uważać, że jego brat zbyt pochopnie podejmuje decyzje, co wywołało napięcia, które nigdy nie zostały w pełni rozwiązane. Choć pojednanie jest teoretycznie możliwe, niewielu wierzy, że uda się całkowicie odbudować ich relacje. Na domiar złego, według niektórych źródeł z pałacu, książę William po objęciu tronu może podjąć decyzję o odebraniu Harry'emu i Meghan tytułów książęcych. Od momentu, gdy para zrezygnowała z pełnienia obowiązków królewskich w dwa tysiące dwudziestym roku i przeprowadziła się do Stanów Zjednoczonych, konflikt między braćmi jedynie narastał. Teraz, gdy William zbliża się do objęcia władzy, możliwe jest, że będzie chciał formalnie zakończyć ten rozdział. W odróżnieniu od wielu arystokratycznych członkiń rodziny królewskiej, korzenie Kate wywodzą się ze środowiska robotniczego. Jej przodkowie pracowali w kopalniach węgla, a matka dorastała w osiedlu komunalnym i przez pewien czas pracowała jako stewardesa. Kate Middleton, przyszła królowa, jest nie tylko osobą spoza szlacheckich kręgów, ale także pierwszą w tej roli kobietą z wykształceniem wyższym. Catherine Elizabeth Middleton uczęszczała do Marlborough College, gdzie wyróżniała się w dziedzinie sportu. To właśnie podczas studiów na Uniwersytecie Saint Andrews w Szkocji los zetknął ją z księciem Williamem. Początkowo tworzyli grupę współlokatorów wraz z dwójką innych studentów, a ich relacja zaczęła nabierać romantycznego charakteru około dwa tysiące czwartego roku. W dwa tysiące piątym roku Kate uzyskała dyplom z historii sztuki. W miarę jak ich związek się umacniał, zainteresowanie mediów stawało się coraz bardziej natarczywe, co skłoniło Williama do publicznego wystąpienia w obronie prywatności ukochanej, a prawnicy Kate zwrócili się do redakcji gazet o uszanowanie granic. Pomimo silnej więzi, para rozstała się na krótko w dwa tysiące siódmym roku, poszukując własnych ścieżek rozwoju. W tym okresie tabloidy prześmiewczo nadały Kate przydomek Waity Katie z powodu długiego oczekiwania na zaręczyny.
Ostatecznie jednak ich miłość przetrwała próbę czasu i w dwa tysiące jedenastym roku stanęli na ślubnym kobiercu. Mimo to, nie wszyscy w rodzinie królewskiej byli zachwyceni obecnością Kate. Podobno Camilla miała wątpliwości co do tego, czy Kate odpowiada statusowi przyszłej królowej, uważając, że nie dorównuje Williamowi. Królowa Elżbieta natomiast dostrzegała w niej wewnętrzną siłę, opanowanie i zdolność do zachowania klasy w obliczu presji. Jej spokojna postawa i zdolność do adaptacji w świecie pełnym protokołów utwierdziły wszystkich, że jest gotowa do odegrania kluczowej roli w monarchii. Zanim jednak Kate oficjalnie została członkinią rodziny królewskiej, pojawiały się głosy krytyki dotyczące jej stylu życia. Autorka biografii William i Harry, Katie Nicholl, pisała, że Elżbieta druga miała zastrzeżenia co do licznych podróży Middleton i Williama przed ślubem. Monarchini była zdania, że Kate powinna podjąć poważną pracę, zanim zostanie oficjalnie wprowadzona do królewskiego świata. Choć rada królowej mogła być dla Kate bolesna, potraktowała ją poważnie. Zainspirowana tymi sugestiami, zaczęła angażować się w różne aktywności, od mody i fotografii po pomoc w rodzinnej firmie organizującej przyjęcia. Dzięki temu mogła stopniowo budować swoją niezależność i przygotować się do pełnienia nowych obowiązków. Z czasem, mimo początkowych trudności, relacja Kate z królową Elżbietą znacznie się zacieśniła. Z relacji osób z otoczenia wynika, że obie panie darzyły się sympatią i często wymieniały uśmiechy oraz porozumiewawcze spojrzenia podczas oficjalnych wydarzeń. Ich relacja opierała się na wzajemnym szacunku i ciepłych emocjach, które wzmocniły pozycję Kate w rodzinie królewskiej. Relacja zmarłej królowej z Kamilą, żoną jej syna, nie była tak ciepła jak z Kate. Kamila przez lata zdawała sobie sprawę, że popularność Kate zarówno wśród członków rodziny królewskiej, jak i społeczeństwa przyćmiewała jej własną obecność. Choć Kamila starała się zbudować swoją pozycję w monarchii, naturalna swoboda Middleton i sympatia, jaką wzbudzała, powodowały napięcia, które utrzymywały się za zamkniętymi drzwiami pałacu. Podczas swojej obecności w blasku królewskich reflektorów, Catherine konsekwentnie unikała skandali i głośnych konfliktów. Wzorując się na dawnej zasadzie rodziny królewskiej, nie narzekaj, nie tłumacz się, Kate działała po cichu, bez dramatyzowania. Szczególnie było to widoczne w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy Meghan Markle w głośnym wywiadzie u Oprah Winfrey wyznała, że Kate miała doprowadzić ją do łez w związku ze sporem o sukienki dla druhenek przed jej ślubem z księciem Harrym. Zamiast odnosić się do zarzutów, księżna Cambridge i jej otoczenie zdecydowały się na pełne milczenie, co pozwoliło utrzymać wypracowany wizerunek osoby z klasą i opanowaniem. Meghan, wcześniej aktorka z U S A, została księżną Sussex po ślubie z bratem Williama w dwa tysiące osiemnastym roku.
W ostatnich latach monarchia mierzyła się z wieloma trudnościami, od skandali związanych z księciem Andrzejem po odejście Harry'ego i Meghan. W tym burzliwym czasie Kate często spotykała się z królową Elżbietą drugą, omawiając dalsze działania i strategie z wyższymi rangą członkami dworu. Pozostawała wierna zasadzie królowej, unikając publicznych komentarzy czy emocjonalnych oświadczeń, nawet gdy atmosfera wokół monarchii stawała się coraz trudniejsza. Dzięki tej powściągliwości Kate podtrzymała aurę tajemnicy i dostojeństwa, która od lat była znakiem rozpoznawczym Elżbiety drugiej. Książę Andrzej zrezygnował z obowiązków publicznych w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy media zaczęły dokładnie przyglądać się jego relacjom z Jeffreyem Epsteinem, finansistą skazanym za przestępstwa seksualne. Tymczasem Harry i Meghan w dwa tysiące dwudziestym roku ogłosili odejście z królewskich ról, argumentując to brakiem wsparcia, naciskiem prasy i rzekomymi przejawami dyskryminacji wobec Meghan. Para przeniosła się ostatecznie do Kalifornii, gdzie rozpoczęła nowe życie z dala od dworskiego życia. W przeciwieństwie do zamieszania, jakie wywołali inni członkowie rodziny, Kate w ostatnich latach życia królowej stała się jej niezawodnym wsparciem. Elegancka i powściągliwa, zdobyła pełne zaufanie monarchini, stając się jedną z najważniejszych postaci w pałacu. Podczas gdy wielu próbowało bezpośrednio naśladować styl królowej Elżbiety drugiej, Katarzyna poszła własną drogą. Z czasem ugruntowała swoją pozycję jako niezależna i silna postać w rodzinie królewskiej. Jej subtelne gesty, odręczne listy czy ciepłe rozmowy telefoniczne po oficjalnych wystąpieniach budowały mosty zarówno w pałacu, jak i poza jego murami. W ostatnich miesiącach życia monarchini, królowa miała ogromne zaufanie do Kate, widząc w niej godną strażniczkę dziedzictwa korony. Dziś jej rola jest większa niż kiedykolwiek jako żony przyszłego króla i matki następcy tronu. Choć obowiązki królewskie coraz bardziej ją obciążają, Kate wciąż znajduje równowagę między życiem rodzinnym a służbą publiczną. Jej siła tkwi nie tylko w pozycji, jaką zajmuje, ale w sposobie, w jaki tę rolę wypełnia z cichością, mądrością i spokojem. W oczach społeczeństwa to właśnie w niej widzą nadzieję na trwałość i godność monarchii. Jak mówi Pismo Święte? Kto może znaleźć dzielną kobietę? Jej wartość przewyższa perły. Księga Przysłów trzydzieści jeden, dziesięć. Dziękujemy, że byliście z nami do końca tej historii. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych opowieści o losach rodziny królewskiej i tajemnicach, które skrywają pałacowe mury. Nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, zostawić komentarza i polubić film. Do zobaczenia w następnym odcinku. Niech pokój i mądrość będą z Tobą.